W Muzeum Zamku Tarnowskich w Tarnobrzegu odbył się wernisaż wystawy malarstwa Grzegorza Wójcika. To już kolejna obecność tego artysty w tym miejscu. Wcześniej prezentował swoją twórczość w ramach Sympozjum Artystycznego imienia Mariana Ruzamskiego. Teraz przyszedł czas na samodzielną wystawę podsumowującą jego wieloletni dorobek.
Jako twórca młody wytworzył własny język artystyczny, jest bardzo rozpoznawalny, bardzo bliski natury. Jego widoki, mimo że niedookreślone co do miejsca, bardzo ściśle wiążą się jednak z tą nadwiślańską, tarnobrzeską przyrodą, czy też przyrodą wideł Wisły i Sanu. Także jest to artysta bardzo ważny dla naszej instytucji.
Główną inspiracją dla Grzegorza Wójcika jest natura. Jego pejzaże opierają się na trzech motywach: wodzie, drzewach i polach.
Najwięcej jest obrazów z motywem wody. To są takie zbliżenia raczej, nierozległe <clears throat> jakieś takie pejzaże, tylko zbliżenia na tą wodę, na odbicia linii brzegowej, gdzie tam właśnie się odbijają te wszystkie rzeczy, rośliny, drzewa, są też odbicia światła z nieba i to się staram namalować. W drzewach też to są raczej zbliżenia, albo na przykład duże, duże tryptyki, w których rytmicznie maluję drzewa obok siebie. I jeszcze są pola, które kompozycyjnie się sprowadzają do poziomych pasów.
Wernisaż był okazją do obcowania z naturą, sztuką oraz muzyką. Wstępem do wystawy był kameralny występ córek artysty. Wystawę prac Grzegorza Wójcika można oglądać w muzeum do 12 października.